Patrzę tutaj też na panią poseł, panią Annę Paluch. No to jest znana już bojowniczka w Sejmie, jest w nim od dziesięciu lat. Wspaniale reprezentuje Podhale, wspaniale reprezentuje cały region, ale także wiele spraw ogólnopolskich. Kiedy wchodzi na mównicę, a bardzo często wchodzi, nie można jej zatrzymać, to słuchaj, taki poszum naszych przeciwników. Boją się jej. Próbują ją nawet czasem atakować, obrażać, ale ona się nie zraża, jest bardzo mocna. Także proszę o poparcie.
Poseł Anna Paluch, lista numer jeden, miejsce trzecie.
Startuję do Sejmu, ponieważ chcę tworzyć prawo, które gwarantuje młodym solidne wykształcenie oraz możliwość rozwijania ich pasji, dorosłym stabilną pracę, a osobom starszym i niepełnosprawnym właściwą opiekę ze strony państwa. W pracy poselskiej zwrócę szczególną uwagę na bezpieczeństwo na drogach oraz w pozostałych obszarach naszego życia. Jest wiele spraw, które bez mocnej reprezentacji w Sejmie zawsze będą spychane na dalszy plan.
Wybierzmy dobrą zmianę. Małgorzata Belska, lista numer jeden, miejsce dwudzieste.
Barbara Bartuś, członek władz Prawa i Sprawiedliwości, poseł na Sejm, przewodnicząca delegacji Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej do Zgromadzenia Parlamentarnego O B W E. Kandydat do Sejmu w wyborach dwudziestego piątego października, lista numer jeden, pozycja numer pięć.
dwudziestego piątego października proszę o Państwa głos.
I przypominam jeszcze raz, Barbara Bartuś. W tym wypadku piątka.
Poseł na Sejm Arkadiusz Mularczyk, pozycja numer siedem na liście Prawa i Sprawiedliwości. To doświadczony i aktywny parlamentarzysta. W dwa tysiące piątym roku razem z obecnym prezydentem Andrzejem Dudą przygotował ustawę lustracyjną. Był to początek ich wieloletniej współpracy. Zaangażowany w sprawy kraju i regionu, w obronę wartości chrześcijańskich i praw rodziny. To silny i kompetentny człowiek w drużynie Jarosława Kaczyńskiego.
dwudziestego piątego października proszę Państwa o głos.
Arkadiusz Mularczyk, lista numer jeden, pozycja numer siedem.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.
W dzisiejszym serwisie odblaskowa szkoła, czyli bezpieczny pieszy na drodze. Oraz konkurs potraw regionalnych w Ustryku. Dobry wieczór. Dzisiaj jest środa, dwudziestego pierwszego października. Paulina Bucała, rozpoczynamy. Dzieci i młodzież ze szkoły podstawowej i gimnazjum w Szaflarach wraz z opiekunami, funkcjonariuszami policji i straży pożarnej przeprowadzają wśród kierowców akcję uświadamiającą o zagrożeniach na drodze. A więcej o odblaskowej akcji w materiale. Ubrane w kamizelki i elementy odblaskowe, dzieci wraz z funkcjonariuszami i nauczycielami wzięły udział w akcji informacyjnej promującej bezpieczeństwo na drogach pod tytułem Odblaskowa szkoła.
W zeszłym roku, trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego, została znowelizowana ustawa o ruchu drogowym i, y, wszedł przepis, na który chcieliśmy zwrócić uwagę wszystkim naszym uczniom, zarówno dzieciom, jak i młodzieży gimnazjalnej, ale również rodzicom, że o zmroku każdy użytkownik drogi musi być widoczny. Zmrok w okresie jesienno-zimowym w naszym regionie zapada o szesnastej, często kończymy zajęcia dopiero w szkole.
Szaflary to miejsce, gdzie zarówno w sezonie turystycznym, jak i przez cały rok trwa wzmożony ruch. O tym, że ten odcinek drogi jest niebezpieczny, można było przekonać się podczas akcji. Niedaleko, bo kilometr dalej, doszło do wypadku. Na prostej przy granicy z Bańską Niżną zderzyły się dwa samochody. W wyniku zderzenia do szpitala trafiły dwie osoby.
Tam jest bardzo niebezpiecznie. Jest to w tym momencie bardzo dużo kolizji się co roku, co roku. W ostatnim czasie w ogóle tych kolizji się bardzo dużo pojawiło. Niestety wypadki są tylko monitorowane, śmiertelne i, i z tym, tymi danymi się podpiera głównie dyrekcja, Główna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad. Natomiast dla mnie bardzo ważne, bo najważniejsze w tym wszystkim jest bezpieczeństwo mieszkańców.
a niekoniecznie tylko i wyłącznie osób, które tędy przejeżdżają.
Losowo wybranym kierowcom zostały wręczone elementy odblaskowe oraz ulotki, zaprojektowane i wykonane przez dzieci pod tytułem Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny. Kierowco, pieszy to również ty. To niezwykle ważne, aby zwiększyło się bezpieczeństwo pieszych na drodze. W dwa tysiące czternastym roku w wyniku potrącenia przez samochód rannych zostało trzy tysiące pięćset dziewięć dzieci, a zabitych aż osiemdziesiąt.
Przepisy mówią jasno i wyraźnie o ruchu drogowym, że nosimy tylko i wyłącznie poza terenem zabudowanym, więc myślę, że nie do końca jest to trafione, bo sami jesteśmy uczestnikami, pieszymi i widzimy, że na terenie zabudowanym jest wiele miejsc niedoświetlonych, gdzie jesteśmy mało widoczni i niestety jesteśmy narażeni na różne zdarzenia drogowe.
Odblaski jest bardzo ważne w, prze, prze, no w nocy, nie? To bardzo z daleka widać, nie?
Wieczorami już.
Bardzo ważne są odblaski, no.
Tak, ja też od dziewięćdziesiątego drugiego roku mam prawo jazdy i bardzo zwracam uwagę właśnie na pieszych, na dzieci, na osoby starsze, jak idą, a jak są bardziej tak widoczne, to dla nas kierowców to jest bardzo ułatwienie.
Przez cały miesiąc październik dzieci uczestniczą także w odblaskowym różańcu, prowadzonym w kościele świętego Andrzeja Apostoła. Ponieważ różaniec odprawiany jest codziennie o godzinie siedemnastej trzydzieści, dzieci przychodzą na niego ubrane w kamizelki i odblaski, aby bezpiecznie mogły wrócić do domu. Co roku gospodynie z gminy Poronin rywalizują pomiędzy sołectwami na najlepsze potrawy. Tegoroczny konkurs potraw odbył się w niedzielę w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Bustryku. O tym, jakie smakołyki pojawiły się na stołach, Marcin Szkodziński.
W minioną niedzielę wszyscy, którzy odwiedzili remizę w Bustryku, musieli choć na chwilę zapomnieć o diecie. Wszystko za sprawą smakołyków przyrządzonych przez podhalańskie gospodynie. O tym, co pojawiło się na stołach, opowiedziały nam same kucharki.
Naważymy, panie kochany, łot, może łot słodkiego. Przechodzimy do konkretu. Tu mamy cztery rodzaje potraw takich sos, z sosem, nie? No, raczej z sosem. To jest baranina, wieprzowina, to jest bardzo zupy biedne, z oproska, z korpieli, takie o, tu z grzybów, teraz, w tym roku co urosły, choć było sucho, z kluskami, tak zwanymi chałuskami. Tu trzeba podkreślić, że tu jedna pani ugotowała dobrą rzecz z baraniny i do tego upiekła mm, chlebuś. Moskole mamy dwa rodzaje, tradycyjne z ziemniakami, grulane się nazywają i moskoliki mącne, góralski chleb. Potem już jak se pojemy, posłodzimy, no to pasowałoby się coś i napić. No i tu to jest to w to chce, to pije. I oczywiście rydzyki do przegrychy, co by gorzołka dobrze smakowała.
Przygotowałem tak dawno, po starodawnemu gotowali nasi babci, rodzice, nie dziadki, chałuski, kluski, kluska z kaszą, z kukurydzianą, golonko z kapusty, z, z kapustą. No tu mamy tak płatki, te ciasteczka owsiane z miodem, bardzo takie zdrowe i kluska z borówkami przygotowano. Tako dawno wigilijno kapusta, taką i z grzybami, z grochem, jałowo, typowo wigilijno. I tak samo my tak, ta, talorki, my to nazywamy z ziemniaków, z grul i talorki z tego, z korpieli, co już bardzo zanikło na naszym Podhalu, korpiele. Jest też zupa z korpieli. Chleb swojej roboty tu pani przygotowały, różne przetwory, no i nalewki.
Mamy wszelakiego rodzaju i picie, i jedzenie, i ciasto jest fajne, są grule mascone, są różne nalewki. Jest w sumie tego bardzo dużo, bo aż siedemdziesiąt, trzydzieści pięć mamy nalewek, ciast mamy dwadzieścia, różnych przekąsek siedemdziesiąt jest. W tym jest baranina, są z drobiu różne i dziczyzna, i, i tradycyjne grule z kwaśnym mlekiem opiekane, i sałota jest y, tako na kwaśnym mleku robiono, jest bigos z cebuli, z pieczarek, co może to jest coś innego, ale, ale na pewno smaczne.
W konkursie wzięły udział także gospodynie z zaprzyjaźnionej gminy Suchy Las.
Jest dwadzieścia potraw mięsnych, czy tam w ogóle konkretnych, są dwie zupy, cztery ciasta. Z mięs jest zawijane czy rolady z kurczaka, z piersi, tak samo z udek. Jest schab ze śliwkami, jest sałatka bałkańska z figami. Bardzo dobra zupa gulaszowa i zupa cebulowa, ale również jest szczupak, e, Boże kochany, łosoś na kapu-, pod śmietanką. A z ciast wspaniały jabłecznik na samym masełku, tradycyjnie z kratką na wierzchu.
Jurorzy tegorocznego konkursu stanęli przed bardzo trudnym zadaniem. Mieli oni niemalże czterysta potraw, dań, nalewek i ciast do spróbowania.
Mamy takie sięgnięcie do korzeni tradycyjnej kuchni góralskiej, tradycyjnej kuchni polskiej. Mamy to wszystko w bardzo ładnym wydaniu, bardzo subtelna dekoracja, eleganckie podanie, no i nade wszystko gościnność gospodyń. Urzekła mnie kaczka w żurawinie. To jest potrawa wielkopolska, ale rzeczywiście bardzo subtelnie, bardzo, bardzo kunsztownie wykonana.
W piętnastym konkursie potraw regionalnych przyznano aż piętnaście nagród. Najlepiej przygotowane okazały się gospodynie z Bustryku, które zdobyły największą ilość nagród, w tym nagrodę specjalną od firmy Prymat za całokształt wykonania, podanie potraw i dekorację stołu.
Tym smacznym akcentem kończymy dzisiejsze wiadomości. Dziękuję i życzę spokojnej nocy.
Startuję do Sejmu, ponieważ chcę tworzyć prawo, które gwarantuje młodym solidne wykształcenie oraz możliwość rozwijania ich pasji, dorosłym stabilną pracę, a osobom starszym i niepełnosprawnym właściwą opiekę ze strony państwa. W pracy poselskiej zwrócę szczególną uwagę na bezpieczeństwo na drogach oraz w pozostałych obszarach naszego życia. Jest wiele spraw, które bez mocnej reprezentacji w Sejmie zawsze będą spychane na dalszy plan.
Wybierzmy dobrą zmianę. Małgorzata Belska, lista numer jeden, miejsce dwudzieste.
Patrzę tutaj też na panią poseł, panią Annę Paluch. No to jest znana już bojowniczka w Sejmie, bo jest w nim od dziesięciu lat. Wspaniale reprezentuje Podhale, wspaniale reprezentuje cały region, ale także wiele spraw ogólnopolskich. Kiedy wchodzi na mównicę, a bardzo często wchodzi, nie można jej zatrzymać, to słuchaj, taki poszum naszych przeciwników. Boją się jej. Próbują ją nawet czasem atakować, obrażać, ale ona się nie zraża, jest bardzo mocna. Także proszę o poparcie.
Poseł Anna Paluch, lista numer jeden, miejsce trzecie.
Barbara Bartuś, członek władz Prawa i Sprawiedliwości, poseł na Sejm.
Pani Barbara Bartuś naprawdę znakomicie funkcjonuje w Sejmie i to nie tylko w Polsce, ale także na forum międzynarodowym.
Kandydat do Sejmu w wyborach dwudziestego piątego października, lista numer jeden, pozycja numer pięć.
Uczyńcie wszystko, żeby mieć tego naprawdę bardzo dobrego reprezentanta. Poparcie dla pani Barbary Bartuś jest tutaj niesłychanie istotne.
dwudziestego piątego października proszę o Państwa głos.
I przypominam jeszcze raz, Barbara Bartuś. W tym wypadku tak.
Poseł na Sejm Arkadiusz Mularczyk, pozycja numer siedem na liście Prawa i Sprawiedliwości. To doświadczony i aktywny parlamentarzysta. W dwa tysiące piątym roku razem z obecnym prezydentem Andrzejem Dudą przygotował ustawę lustracyjną. Był to początek ich wieloletniej współpracy. Zaangażowany w sprawy kraju i regionu, w obronę wartości chrześcijańskich i praw rodziny. To silny i kompetentny człowiek w drużynie Jarosława Kaczyńskiego.
dwudziestego piątego października proszę Państwa o głos.
Arkadiusz Mularczyk, lista numer jeden, pozycja numer siedem.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.